Pierwsi w Polsce Server Creators wydaje paczkę speedrun z autorskimi pluginami. Znajdujemy się już na serwerze, gdzie wgrana jest paczka. Pokażę wam wszystkie funkcje, jakie w niej są. Dodam, że mapy, lobby oraz texture pack jest już załączony w paczce. Tutaj mamy NPC z portfelem. Gdy na niego klikniemy, otwiera nam się GUI, gdzie możemy zakupić różnorakie rangi. Tutaj znajduje się topka osób, które w najlepszym czasie ukończyły speedrun. Channele wizualne. Zaczniemy sobie grę, możemy kliknąć na NPC lub item. Po kliknięciu na stwórz grę ukazuje nam się action bar, gdzie generuje naszą arenkę. Możemy to zmienić w konfigu. Gdy arenka nam się stworzy, mamy 5 sekund oczekiwania. Wszystko w paczce jest autorskie, spójrzcie, jak działa m.in. portal. Gra jest odwzorowana 1 do 1. Dostajemy damage od lawy. Musimy wykonać minigierkę, dostarczenie złota Pigmenowi, a następnie gonimy po Blazy. Teraz wracamy do normalnego świata, szukamy end portalu. Zbudujemy sobie go customowo. I jak widzicie, stworzył się specjalny portal. Smok również jest customowy, jest to minigierka odwzorująca normalny speedrun w Minecrafcie. Unikalny tryb zachęci twoich graczy do rozgrywki na serwerze. Paczkę można dostać na Discordzie w opisie oraz wiele, wiele więcej. Paczka jest gotowa do startu. Dziękuję wszystkim za oglądanie i do zobaczenia, bo szykujemy coś, czego jeszcze nie było.
Szukasz stabilnego hostingu pod setki graczy? Zapraszamy na schost.pl. Hosting powered by Server Creators.